Wiadomo jest wszystkim na świecie, że praca odnosi się swoją dzielnością i obfitością do miary wolności. Gdzie więcej wolności, tam i pracy więcej. I o ile wolniejszym społeczeństwo, o tyle dzielniejszą jest i praca.
Praca jest tak dalece samodzielnością, iż najemnik brukujący, jeśli tylko tak jak drudzy ręką rusza, a nie wkłada w robotę swego oryginalnego akcentu, to próżniak.
Tyle i takiej egzystencji naród ma, ile i jak jest w stanie człowieka uszanować.
Polska i jej grzechy. Nie rozebrały i nie rozbierają Polski mnogie bataliony zaborców, jedno raczej upijanie się nieoświeconym patriotyzmem i brakiem odwagi cywilnej, rozmarzanie się.
Historia jest siłą. Historię nie tylko stanowią wiarogodne zbiorowiska nagich faktów, ale i pojęcia, jakie naród o swej własnej wyrabia historii. Naród składa się nie tylko z tego, co wyróżnia go od innych, lecz i z tego, co go z innymi łączy.
Albowiem szanowni poprzednicy, poeci, pisarze wymowni, ośpiewali już wszelki wdzięk ojczystej ziemi, tak, że mnie nie zostało jedno mieć na pieczy, prosty, wspólny interes pospolitej rzeczy.
Umiemy się tylko kłócić albo kochać, ale nie umiemy się różnić pięknie i mocno.
Jestem z narodu, w którym od lat blisko 100 każda książka wychodzi za późno, a każdy czyn za wcześnie. To jedno poprawiwszy, można zbawić naród.